Cześć, z tej strony Jarek X V i to jest kolejny odcinek z Robloxa. No, długo nie było na YouTubie. No, teraz robię opening za dziesięć, jedenaście milionów. I ogólnie chcę, zaraz wam pokażę pety, które obecnie używam. No to jest jeden pet, który używam, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Właśnie, nabijam sobie w indeksie też mam jeden petek i no i ben, propos tego też będę trochę mówił o tym, czemu nie nagrywałem i w ogóle. No więc zacznijmy opening i na przykład jeśli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie kanał i pod komentarzem, na, znaczy w komentarzach napiszecie swój nick, będziecie mogli wy-, wygrać takiego robocika trzynaście milionów. Jak widzicie, mam właśnie dosyć dobre pety, które właśnie sam wbijałem, no. Mam nadzieję, że w tym openingu trafię, no, mityka, albo legenda w sumie już też będzie spoko. No, mamy trochę tej kasy. Taki Cyberfoxik też może golden będzie do wygrania. No, więc możecie wygrać. Happy Computer, okej. Już szybko dosyć ten Happy Computer. No, teraz też propos tego, że ym, no, ogólnie nie było mnie długo też z powodu, nie było mnie długo też z powodu tego, że jak wiecie, ym, no, szkoła się zaczęła i inne dodatkowe zajęcia i tak dalej, i tak dalej. No na przykład też dlatego. Czasami też jak, no czasami nie mam ochoty, nie chce mi się, nie mam pomysłów, no, ale teraz wrócę raczej, mam nadzieję, że będę, no, spróbuję nagrywać więcej dla was tych filmów. No. No i tyle tak mniej więcej. No, o, Happy Computer. No i plusik. W ogóle, jak nie wiem, czy widzicie, ale mam pełn, wszystkie busy odpalone na kilkanaście godzin, kilka. No nie wiem, czemu sam to odpaliłem tak wcześnie, już miałem to długo. No taki Cyberfox Golden myślę, że może być dla was do wygrania, albo taki robot. To zależy, czy zostawicie łapkę w górę, nie? Właśnie, propos łapki w górę i no, statystyk w pewnym sensie, można to tak powiedzieć, kanału. Jak mnie nie było, to mam pod, w tym czasie zdoby-, mam teraz dwanaście subów. No za co bardzo wam dziękuję. Jestem bardzo szczęśliwy.
No i dlatego też taki opening jest. No niedługo w Pet Simulator Update, w tą sobotę, a dziś wtorek, tak? Tak, wtorek. Od razu jak to nagram, to będę to wrzucał na YouTube'a. No jak można zauważyć, to mogę wam wszystko pokazać, patrzcie na przykład. No mam du- dużo tych petów fajnych. Tu mam wszystkie teleporty kupione. Mm. No mam maksymalną rangę nawet. No troszkę tu, no troszkę mam, no nie jestem może jakimś mega, jak załóżmy taki youtubera Pozonik, nie wiem czy znacie. No on to na przykład jest mega wymaksowany. No ja taki nie jestem, lecz próbuję być jak najlepszy. No te Cyberfoxy to może naprawdę być trochę dla was do wygrania. Ja się cieszę. Tylko musicie tu zostawić łapkę w górę też. No jak naj... Im więcej łapek w górę, tym więcej petów do rozdania, tak naprawdę. Jeśli napiszecie swój nick, to i zostawicie łapkę w górę, no to tyle osób, ile będzie komentarzy i łapek, no to ja tyle osobom dam takiego Cyberfoxa Golden. A może dla tych, co zostawili suba nawet będzie Cyberfox Rainbow. No więc opłaca się. Takie peciki fajne. Będą, o, taki Cyberfox Rainbow ma jakieś czterdzieści pięć milionów, więc jeśli nie jesteście, jesteście słabi, dosyć w Pet Simulator nie graliście, no to dzięki mnie możecie dosyć sporo zyskać. <laughs> No, szkoda, że nie, nie dropię te... W ogóle zauważyliście to, jak otwieracie sobie te jajka, dużo, mało. No, że niby są takie małe szanse na tego Happy Computera, a no łatwo go dosyć zdobyć. Na przykład ja już mam Golden. No i teraz nic nie sypie. Na początku kilka tych Happy Computerów, a teraz nic. Ja myślę, że po jakimś czasie, jak pootworam ich trochę, no to po, jeśli coś ciekawego dropnie, no to wam pokażę. Zrobię coś może trochę głupiego, ale otworzę jedno to jajko. Tylko jedną. Nawet przyspieszę trochę i kasa szybciej pójdzie. No ale otwórzmy to jedno. Złoto jajko. No i Cyberfox Golden. Czyli taki pecik będzie mniej więcej dla nie, dla niektórych do, do wygrania, no więc wiecie co robić. Dużo tych robocików, więc bardzo fajnie, sam z chęcią użyję tych robotów. Więc może być nawet taki właśnie robocik. Taki pet, albo ten pet w wersji Rainbow do wygrania, więc wiecie.
Im więcej łapek, komentarzy, no tym lepiej. A właśnie, napiszcie komentarz, jeśli chce, chcielibyście wygrać od takiego peta, załóżmy, lub takiego peta Rainbow, lub takiego peta normalnego niestety, no to napiszcie pet, znaczy daj, napiszcie komentarz, daj peta, no to wtedy, no, próbuję w większości osób dać, albo wszystkim, zobaczymy, ile będzie komentarzy. Ile łapek w górę, no bo jeśli będzie jedna łapka w górę albo zero, no to niestety nawet no będzie do wygrania taki pet. Tylko taki Cyberfox. Jeśli będą już dwie łapki w górę, no to taki pet. Trzy łapki w górę, taki pet. A cztery to to Rainbow. I powyżej, rain, powyżej czterech, no to zobaczymy. Może będzie nawet lepszy pet do wygrania. No. To zależy wszystko od was. No i nic nie sypie takiego fajnego. No więc widzimy się no za jakiś czas. Kolejne złote jajko. Chcę już to naprawdę przyspieszyć. Jakby taki Happy Computer Rainbow. No nie, Cyberfox Rainbow. No niestety. No potwieram jeszcze trochę na tym nagrywaniu. No i zobaczmy, co tu trafi. Oczywiście Cyberfox, bo musiałem trochę przerobić już ich. Zostanie mi milion, to chyba znów otworzę te. No to nie jest jakieś mocne, jak otwieram kilka tych. No otworzyłem na razie tylko dwa. Dwa miliony z jedenastu, no to dziewięć milionów. Wdałem na te jajka, a mityka nie trafiłem do tej pory. No to hello. Myślę ogólnie te jedenaście milionów to jakieś sto jajek. sto jajek. I nic. Właśnie. Ja chcę zobaczyć jedną rzecz. Czy w questach jeszcze mam ym, otwieranie jajek. Orbs mentioned, y, ty person, y, nie. Aha, już dosłownie otworzyłem trzysta pięćdziesiąt jajek, ten quest i zakończyłem to. Okej. Właśnie trafił mi się jeden ten Happy Computer normalnym. Niestety. No, ale zrobiłem sobie drugiego golda. Mam trochę tych goldów. No, zawsze plus. Ale taki ładny mityk. Nie no. Za mało, za mało łapek zostawiacie pod tych film. Nie, za mało łapek zostawiacie. No teraz chyba trochę więcej zostawiliście, bo chcecie, żeby były emocje, nie? Bo Happy Computer, no to już coś lepiej. Ale co tak mało? Ej, zostawcie więcej łapek. To chyba przez to, że nie, nie mam przez to z tego szczęścia, no halo.
Halo, halo, proszę zostawić łapkę w górę. Jeszcze lepiej, jakbyście zasubskrybowali kanał. Wtedy będzie, jeśli zasubskrybujecie kanał, to takiego ładnego mityka będziecie mogli zdobyć. Jak tu to jest do, to, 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 do, do trafienia są. No to taki jest do wygrania. Ej, już postaraliście się trochę. No dobrze. Dobra. Co tu będzie, co tu będzie? Mityk? Nie, no, robot. To tu będzie... Błagam, ja chcę... Nie, dobra. Później zobaczymy, co trafiłem. No to już są ostatnie jajka. No, taki mityka, mityk, no nie trafił się. Happy Computer, oh yeah. No to dobra, to już przedostatnie jajko. Tu będzie ostatnie. Jeśli tu trafi mityk, no ja nie wiem, co się dzieje. Ja prawda, ja wariuję po prostu. No nie. Ale ogólnie możecie wygrać takiego peta, albo takiego, albo niestety takiego. I pamiętajcie, zero łapek w górę to taki pet do wygrania. No, dwie łapki w górę to taki pet do wygrania. Trzy łapki w górę to taki. Cztery to będę musiał skołować jakiegoś rainbow. Takiego. Jakoś. No. No i to koniec tego odcinka, tego openingu za jedenaście milionów. Pa, pa.